Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Mamy nowy dzień. E, wczoraj, co my wczoraj robiłyśmy? Aha, wczoraj ja byłam u dentysty, byłyśmy w Serocku. E, załatwiłam to, co tam chciałam, później byłyśmy w Pepco i byłyśmy też w Dino? Nie wiem, co jest obok w sumie. E, no i moja przyjaciółka wracała z pracy i zajechała po nas, zabrała nas, także nie wracałyśmy autobusem. Fajnie, mm, wróciłyśmy do domu, jeszcze pogadałyśmy. A dzisiaj mamy następny dzień, dzisiaj ma być trzydzieści dwa chyba stopnie. A już jest z rana dosyć ciepło, ale nie, nie, nie jest, wiecie, jakoś bardzo gorąco. Zresztą stoję nad wodą, więc jest mi e, przyjemnie, wieje wiaterek. E, no i jedziemy do Legionowa. Ja właśnie się maluję, jeszcze nie skończyłam, jeszcze muszę rzęsy umalować. E, jedziemy do Legionowa, przede wszystkim chcemy iść na jakieś dobre jedzenie, taki mamy plan. E, co jeszcze, to zobaczymy. Mamy, mam tam jakąś, wiecie, listę zakupów, które potrzebuję, coś tam z apteki i tak dalej. No i taki, wiecie, dzień troszeczkę rozrywkowy na zasadzie, że jedziemy sobie autobusem na wycieczkę do Legionowa, przy okazji załatwiając jakieś ważne rzeczy, ale mi razi już tutaj trochę słoneczko. A, no i muszę kupić jakieś baloniki. Nie robimy Matyldzie w tym roku um, urodzin takich, wiecie, z dziećmi i tak dalej, dużych, ale będzie symboliczny tort, y, oczywiście ode mnie i od Artura prezent i tak dalej. No, a jak ktoś tam się, wiecie, napatoczy, to żebyśmy były gotowe, też dla Matysi tort chcę zamówić. Tak po prostu tort, owoce i w tym roku w ten sposób będziemy ucztować. Jeszcze y, zabiorę dziewczyny w różne miejsca, także będziemy świętować trochę inaczej ten Dzień Dziecka, Dzień Dziecka. Trochę inaczej tej urodziny, bo planujemy sobie pojechać do Warszawy, planujemy jeszcze do Lino Parku, także bardziej w taki sposób te urodziny, a nie tak, żeby robić jakąś wielką imprezę, wiecie, na piętnaście dzieci i tak dalej. Już Matysia też nie ma na to ochoty za bardzo w tym roku, więc no, świętujemy tak, jak sobie życzy tego solenizantka. O, a za mną, jak widzicie, woda. Tam sobie przed chwilą stałam i z wami rozmawiałam. Także tam jest jeszcze bardzo przyjemnie, nie, wiecie, nie wieje wiaterek, nie jest jeszcze tak gorąco, ale już jak przesunę się parę metrów dalej tutaj i wychodzi słońce, to czuć, że dzisiaj będzie też niezła spieka. Znalazłam też, słuchajcie, w Legionowie jakąś restaurację. Najpierw myślałyśmy, żeby pójść do naleśnikarni, ale w końcu żeśmy wczoraj zmieniały trochę zdanie kilkakrotnie i już Wam mówię, co znalazłam. Znalazłam kuchnia Katmandu. E, nepalska kuchnia i tajska w jednym. E, ma dosyć dobre opinie, bo cztery i cztery na Google. E, widziałam też zdjęcia, bardzo smakowicie wygląda, więc myślę, że to może być fajne miejsce do e, odwiedzenia i zjedzenia czegoś takiego zupełnie innego. Damy Wam znać, czy nam smakowało na pewno.
No. A ja już kończę się malować, zbieram kosmetyki. Fajnie, że mogę się umalować, tak wiecie, na zewnątrz pod altanką. Miałam też Wam opowiedzieć, moi drodzy, bo za... Miałam Wam, moi drodzy, jeszcze powiedzieć, bo w poprzednim vlogu nie zdążyłam, co się stało, że był problem z Matyldą odprawą i z jej biletem. Mianowicie, jak kupowaliśmy Matysi bilet, to ona miała jedenaście lat i kupiliśmy bilet yy, jedenaście lat dla niej, zaznaczając w Ryanairze, ale ten bilet był kupiony w dwie strony, a Matysia w trakcie wakacji, wiecie, przeskakuje na dwanaście lat, więc nie mogłam się odprawić, ponieważ ten bilet był razem, to nie była osobna rezerwacja w tą i z powrotem, nie można było odprawić w jedną i od razu wyskoczył błąd, trzeba było pisać na czacie, wiecie, dzwoni się na infolinię i tak dalej, na szczęście udało się, wszystko poprawili, ale to taka przestroga, jak kupujecie w Ryanairze, to jak chcecie kupić dla dziecka, które kończy w trakcie wyjazdu swoje lata, przeskakuje na kolejne, to musicie zrobić dwie osobne rezerwacje. A to też się w sumie trochę nie opłaca, ale też można do nich napisać albo zadzwonić, jak zrobicie tak jak ja i oni Wam też to bez problemu poprawią, bez żadnych opłat i też y, od razu się odprawiłam wtedy w drugą stronę. Dobra, moi drodzy, ja już uciekam, y, bo nie zdążymy zaraz na autobus. Ups, kto to się potknął?
Bo na telefonie siedzi.
No właśnie, ej.
Nie, nie siedzę. Patrzę na rzeczy, które byśmy mogli zjeść.
Siedzisz.
O jedzeniu tylko, od rana, przecież po śniadaniu jesteśmy. Wczajają, słuchajcie, e, no właśnie to, co pójdziemy zjeść, ale mamy już ustalone, tylko że patrzą na te, wiecie, zdjęcia, co by chciały, wiecie, co bardziej, co mniej. Z czego? Przeczyściłam kamerę trochę i trzęsie mi się ręka.
Ja mam nowe buty.
O, look how cute that is!
Masz? No i co, wygodne?
A ja mam te buty.
A ja mam te buty, stare. <laughs> Fajna pogoda jest. No, pogadaliśmy z tatusiem. I idziemy, spacerek, jak ładnie z tyłu w ogóle, jak zielono, tu choinka. Zieleń w ogóle w Polsce jest taka ładna, zielona, jasna, co? Niewyschnięta trawa, u nas tak przez te upały w tym roku w Anglii powysychała trawa w wielu miejscach, a tutaj widzę, że jest jednak bardziej zielono.
No.
Ładnie to wygląda. Jeszcze w Legionowie chcecie załatwić? Ja przejściówkę muszę kupić. Nie mamy przejściówek prawie, zapomniałyśmy.
Hmm. Ja nie mam przejściówki.
No, to jest coś, o czym
Nie mogę ładować telefon.
Mój telefon jest polski, no to ja muszę tylko angielską.
możesz, bo jedną się dzielimy. A Lila i tak ma z polski telefon, więc nie ma tego problemu.
No. Najwyżej spadnę na linę.
Jak tam w busie?
Fajnie.
Legionowo.
Mama, ale też zajmie nam trochę, żeby tam przyjść.
Jesteśmy w Błękitnym. Idziemy pochodzić dalej po sklepach. Trochę rzeczy już załatwiłyśmy. No, a potem na jedzonko. Fajne są te sklepiki, takie estetyczne, czyste. Podobają nam się. A teraz idziemy chyba do Playa. Nie tu. Tu? Nie, no co ty, mama?
I idziemy na jedzenie, na kuchnia, na coś. Katmandu? Nie pamiętam dokładnie, zaraz Wam pokażę. O, i jesteśmy w centrum. Wszystko już załatwiłyśmy, co najważniejsze. No, idziemy jeść, bo dziewczyny już mega głodne. Do tego sklepu.
Nie możecie tu włożyć wodę?
A y, smak Himalajów. Tu idziemy zaraz. Smaki Himalajów. I zamówiłyśmy tajskie i himalajskie jedzoneczko.
No, podobne do mojego.
I siedzimy sobie tu na górze w Legionowie, zobaczcie. I czekamy na jedzonko i wzięliśmy dużo dobrych rzeczy, to Wam pokażemy później. I czy dobre powiemy.
A będę mogła jeden z tych małych kurczaczków spróbować?
Lila ma krewetkę.
Zrobię
Ale
Lila, jedz, a nie
zdjęcie.
wymienimy się na najwyżej jeden.
zdjęcie.
Ale muszę.
No, wymienimy się na jeden.
<laughs> A, wymieniacie się?
Na jeden, bo ja nie...
Na
Ale gorąco.
Uj, jakie ładne masz te.
i ryż na środku.
Jak ładnie to jest prezentowane.
No, od razu się chce jeść, jak jest tak zaprezentowany, co?
Tego pierożka za dziomę zupy.
Nie.
Ale ja też chcę spróbować te pierożki.
Czy, moi drodzy, nie odeszliśmy, a dziewczyny, co robicie?
Dobry.
Dobrą opinię, tak? A Lila, zobaczcie, jak najedzona. <laughs> A Matysia wystawia już dobrą opinię, a jeszcze nie... Ja powiem Wam, że już nie mogę skończyć, ale jest to pyszne. Wiecie co Wam powiem, moi drodzy? Czekam na dziewczyny, poszły jeszcze do toalety. A, widzę, że telefon jedna zostawiła z moich córek. Powiem Wam, że nieziemskie tu jest jedzenie. Naprawdę serdecznie Wam polecam. Napiszę Wam dokładną nazwę. Obsługa super, jedzenie świeże, pyszne. Pięć gwiazdek na pięć, naprawdę super. I w samym sumie centrum, wiecie, niedaleko Błękitnego Centrum w Legionowie, także blisko Medica. Super lokalizacja, pięć na pięć. Właśnie pod chińskim centrum w Legionowie i muszę Wam, moi drodzy, powiedzieć, że obsługa tutaj jest, pani jest taka nieuprzejma, że po prostu masakra, prawda?
No. Tak.
I powiem Wam, że dawno nie spotkałam się z takim. Natomiast proszę, tylko, no jest po prostu niekulturalna.
Ona...
E, powiem Wam, że jak ja byłam przy kasie, to była tam akcja, że jakieś dziewczynki po, pokradły jakieś rzeczy i miała przyjechać policja. No i e, przez to ja coś mówię, czy wiecie, obsługuje mnie, ani w ogóle proszę, dziękuję, ani nie pyta, czy chce torebkę. No i ja się pytam, e, czy ma torebkę. A ona do mnie mówi, zaraz, bo ja muszę słyszeć, co oni tam rozmawiają. Zamiast powiedzieć, przepraszam panią na chwilę, ja chcę słyszeć, co, o czym oni tam rozmawiają albo coś. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w nowym dniu. E, powiem Wam, że dzisiaj jest dzień fryzjera. Zaraz wskakuję na, ro- na rower i jadę do fryzjera. E, co będę robiła? Nie będą te włosy jaśniejsze niż widzicie, wręcz przeciwnie. Chcę zrobić sobie sombrę, żeby długo później nie musieć farbować. Chcę taki troszeczkę naturalniejszy kolor. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Mam jakieś tam zdjęcia, inspiracje. Mam nadzieję, że fajnie będzie. No ale już się nie rozgaduję, uciekam do fryzjera, żeby się, słuchajcie, nie spóźnić.
Mama?
No i jak? Bardzo ciemne?
Fajnie.
Bardzo ciemne?
Ale ciemne, myślałam, że bardziej blondie.
Nie chciałam, Liluniu, teraz, wiesz, chcę, żeby moje włosy odpoczęły trochę. Tu są blond na końcówkach. I jeszcze się rozjaśniam, jak będę myła.
Co?
Takie chciałam.
Ej, jak super!
No, pasuje.
Chcę tak. No i co myślisz?
Wow, jak mega wyglądasz!
Bardziej naturalnie, co?
Lepiej, dużo lepiej.
Lepiej niż takich tlenionych?
Ba- bardziej naturalnie wygląda fajnie.
No. Czyli jednak wam się trochę podoba?
No pewnie, że tak.
Trochę jesteś super.
Ty, Lila, jakie masz pasemko?
No wiem.
Wow.
Śliweczki naturalne z drzewka. Z drzewka, z działeczki, pyszne, naturalne śliwki, prosto z Polski. Z Polski śliwki. Z drzewka, z działki. <laughs> Nie ze stegny. Jestem, słuchajcie, moi drodzy, tak, tak, dobrze widzicie, co to za włos. E, przyciemniłam włosy, zrobiłam sobie takie trochę sombre, coś w tym stylu, ale z takimi kilkoma pasemkami u góry jaśniejszymi. E, znudziły mi się już takie jasne, tlenione e, i stwierdziłam, że może zaszaleję, dam im trochę odpocząć w ten sposób, trochę je przyciemnię. E, no i tak, taki jest efekt. Widzieliście reakcję dziewczyn. Ja Wam powiem, że pierwsza moja reakcja była taka, taka trochę szokująca, ale teraz zaczynam się przyzwyczajać. Wprawdzie troszkę wolałabym grubsze te pasemka blond tu z przodu, ale z drugiej strony ogólnie, słuchajcie, jestem, e, jestem zadowolona. Tak to wygląda z boku, zaraz Wam pokażę z tyłu. Takie przejście chciałam mieć, żeby właśnie długo ich nie farbować, żeby miała taki przedłużony odrost i troszeczkę odejść od tego typowego takiego, wiecie, jasnego blondu. Ehm, no, także dajcie znać, czy Wam się podoba. Wiem, że dużo osób woli mieć w takich bardzo jasnych włosach, ja to rozumiem. Przyjmę to na klatę, jak mi teraz napiszecie, że źle. Także śmiało, piszcie szczerze, jak myślicie. A ja powiem Wam, że już się zaczynam przyzwyczajać, jest nieźle, chociaż na początku, jak wiecie, myta była głowa, to mówię, jejku. No ale jest, jest, słuchajcie, okej, jestem ogólnie zadowolona, jak to jest zrobione, bo jest to bardzo ładnie zrobione. Kwestia teraz przyzwyczajenia. Chciałam Wam jeszcze, moi drodzy, pokazać, jak to wygląda z tyłu, ale nie bardzo mam gdzie tutaj postawić e, telefon. To wezmę może... Nie, tak nie mogę. Dobra. Ustawię telefon, o, ustawię telefon w ten sposób, bo chcę Wam pokazać jeszcze, jak te włosy wyglądają z tyłu.
Tak one się prezentują z tyłu. Mam nadzieję, że to jest widać. O, tak z boku są też podcięte. No i tak to się prezentuje. Czekam na Waszą opinię. Lindzie, zobaczcie, co ona już wyczyniła ze swoimi farbkami. A usiądź, kochanie, będzie lepiej widać. Zobaczcie, jakie ona ma, odsłonię trochę światło. Włosy, no szaleństwo, ale od razu trzeba uważać, żeby się twarz nie e, przyfarbowała. No i to jest, wiecie, efekt na...
Ale przefarbowałam ręce.
I twarz też trochę, wiesz, jesteś taka trochę, no...
Przytul mnie.
Przytulić cię, no już idę, ojej. Moja córulka. W ogóle, moi drodzy, jest rocznica ślubu moja i Artura, no ale niestety... No,
A nie jesteście razem?
no niestety nie jesteśmy razem z tatą, bo tata jest w Anglii, a my tutaj. Także trochę smutno, powiem Wam szczerze, ale odbijemy sobie, jak wrócę. No, ale wszystkiego najlepszego, kochanie, już Ci zresztą pisałam. Buziaczki. No i mam nadzieję, że kolejne szesnaście lat, jeszcze więcej, jeszcze więcej razem. Buziaczki. Nie przytulam takich mokrych. Zrobiliśmy prysznic dla dziewczyn, bo jest mega upał. Ola, odkręć! Ustaliłam, że jakakolwiek będzie, to będzie dobrze. Tuna!
Pociekło to.
A dla dzieci? Pepperoni pół na pół! Z capricciosą.